Cześć, z tej strony Łukasz Dzienis. Dziś zajmiemy się modulacją mocy w sterownikach Platinum. Dziękujemy za kolejną sugestię tematu. Zapraszam do materiału. Modulacja mocy należy no, do najistotniejszych parametrów możliwych do ustawienia, jeżeli chodzi o samą pracę urządzenia. Umożliwia nam sterowanie mocą kotła oraz sposobem osiągania temperatury zadanej. W przypadku modulacji mocy w sterownikach Platinum mamy dwa rodzaje trybów pracy. Jest to tryb standardowy, w którym sterownik pracuje cały czas z jednakową mocą w ściśle określonych taktach, oraz modulację Fuzzy Logic, w której modulacja odbywa się procentowo od danego zakresu, czyli sterownik może modulować mocą kotła, mocą palnika w pewnym zakresie, powiedzmy od zera procent do, do stu procent. W takim wypadku, w zależności od zapotrzebowania na ciepło urządzenia, sterownik sam decyduje, w jaki sposób i z jaką w, chwilo, w danej chwili mocą ma pracować. W takim wypadku zmienia się ilość podawanego paliwa oraz siłę nadmuchu. Więc teraz przejdźmy do samego sterownika, sprawdźmy, z czym to się je, jak to się ustawia. Modulacja mocy pozwala nam określić i ustawić ilość i sposób dodawania paliwa oraz powietrza w procesie spalania. W tym wypadku modulacja mocy dotyczy trybu pracy, pracy, czyli trybu, w którym sterownik i kocioł rozpalił się poprawnie, przeszedł proces stabilizacji i stara się osiągnąć temperaturę zadaną. Po osiągnięciu temperatury zadanej, w zależności od rodzaju sterownika, przechodzi w postój bądź też w nadzór. Więc tutaj parametry modulacji mocy dotyczą tego trybu samej pracy. Więc sposób ustawiania tej modulacji jednakowy jest zarówno dla sterownika Platinum, jak i Platinum Pellet. Tutaj prezentację wykonamy na sterowniku Platinum Pellet, jednakże cała procedura jest identyczna w przypadku Platinum do ekogroszku. A więc w, w przypadku zmiany i chęci modulacji mocy bądź też parametrów tej modulacji, w pierwszej kolejności powinniśmy w sterowniku wejść w menu, następnie wybieramy ustawienia kotła i tutaj szukamy na początku tryb regulacji. Po wejściu do trybu regulacji mamy tryb standardowy oraz Fuzzy Logic. W pierwszej kolejności wybierzemy tryb standardowy. Wybieramy OK.
I teraz cofamy się, przechodzimy do modulacji mocy. Po wybraniu trybu standardowego e, mamy możliwość ustawiania e, tego typu parametrów. Więc tutaj widzimy e, w modulacji mocy mamy tak: czas podawania, czas przerwy, moc nadmuchu. Sterownik w przypadku trybu regulacji standardowego pracuje w dwustanie ciągle z jednakową mocą, a więc do momentu osiągnięcia temperatury zadanej sterownik będzie pracował według danych tych tutaj nam ściśle ustawionych parametrów, a więc widzimy czas podawania pięć i pół sekundy, czas przerwy czternaście sekund. W przypadku kiedy sterownik osiągnie tą temperaturę, przejdzie w nadzór bądź też w postój i te cykle pracy będą jakby nieaktywne. Więc teraz tak, w momencie no, startu urządzenia, przejścia w trybie pracy do osiągnięcia temperatury, co każde czternaście sekund sterownik będzie uruchamiał podajnik na pięć i pół sekundy. Oczywiście te parametry są modyfikowalne, więc jeżeli widzimy, że podczas pracy tego paliwa podawanego jest zbyt dużo bądź też zbyt mało, mamy możliwość po prostu korekcji tych czasów. Więc tutaj mamy czas podawania i czas przerwy. Jeżeli widzimy, że paliwa, jakby paliwo zostaje nam niespalone, w takim układzie najlepiej jest po prostu wydłużyć czas przerwy. Jeżeli my ustawimy szesnaście sekund, to, to w takim wypadku on poda dawkę pięć i pół sekundy paliwa co szesnaście sekund, a więc mieliśmy przed chwilą czternaście, ustawiliśmy na szesnaście, podawanie paliwa będzie rzadsze, co za tym idzie palenisko i palnik będzie miał więcej czasu, żeby te paliwo spalić. Tak robimy w przypadku, kiedy tego paliwa na palenisku jest za dużo. Co robimy w przypadku, kiedy jest za mało? Analogicznie w drugą stronę, czyli jeżeli widzimy, że paliwa jest za mało, szybko się wypala, po prostu ten czas przerwy skracamy. Nasza sugestia jest taka, żeby w przypadku regulacji bądź też zmian parametrów regulować jednak czasem przerwy, ze względu na to, że czas przerwy możemy ustawiać w bardzo dużej rozpiętości. Widzimy, tutaj mamy krok sekundowy i ten czas przerwy możemy ustawić od jednej sekundy do dwustu pięćdziesięciu pięciu. W przypadku, dajmy na to, ekogroszku, mamy dużą rozpiętość kaloryczności tego opału od powiedzmy dwudziestu dwóch megajouli do dwudziestu dziewięciu trzydziestu. Więc w takim wypadku przy, przy paliwie niskokalorycznym ten czas przerwy będzie musiał być dość krótki. W przypadku paliwa wysokokalorycznego będziemy musieli maksymalnie wydłużać ten czas przerwy, tak aby paliwo zostało spalone, żeby z każdego kilograma tego paliwa uzyskać jak najwięcej energii, żeby ono się spalało do końca. Więc w przypadku paliw wysokokalorycznych ten czas przerwy będziemy musieli po prostu wydłużać. Czas podawania mamy możliwość modyfikacji od zera, od jednej dziesiątej do dwudziestu pięciu i pół sekundy, więc tutaj widzimy, że ta rozpiętość jest troszeczkę mniejsza. Nasza sugestia jest taka, żeby jednak korygować ten czas przerwą. Więc jeżeli widzimy, że podaje paliwa za mało, to po prostu ten czas przerwy skracamy. Jeżeli podaje za dużo, to zwiększamy. Parametry, jeżeli chodzi o wstępne nastawy tych mocy, są dołączone teraz w instrukcjach obsługi. I teraz jeżeli chodzi o dalszą część, no to mamy moc nadmuchu, czyli tutaj ustawiamy przez okres pracy, z jaką siłą wentylator będzie pracował. Więc widzimy, tutaj jest ustawiony na sześćdziesiąt procent. Oczywiście jeżeli widzimy, że tego powietrza jest za dużo, płomień jest za mocno, powiedzmy, narwany, paliwo zostaje wyrzucane z paleniska, to możemy ten, tą siłę nadmuchu po prostu zmniejszać, lecz też robimy to po prostu stopniowo. I też zalecenie jest takie, że jeżeli zmieniamy w danej chwili parametry podawania bądź też przerwy, to w tym samym momencie nie zmieniamy mocy nadmuchu, ze względu na to, żeby zaobserwować, jaki jest rezultat danej zmiany. Czyli jeżeli na przykład korygujemy parametry podawania, no to korygujemy je, nie zmieniając nadmuchu. Dopiero w momencie, w którym my ustawimy odpowiednie czasy przerwy i pracy, powinniśmy przejść do ustawiania mocy nadmuchu. I teraz czas podawania i czas przerwy definiują nam, z jaką mocą pracuje w danej chwili urządzenie. Ze względu na to, że moc, moc urządzenia tak naprawdę wynika z ilości spalanego opału w ciągu jakby chwili. Czyli to jest chwilowa, chwilowa moc danego urządzenia. Im większe będzie ustawione to podawanie, częstsza dawka paliwa, tym większa będzie moc kotła w danej chwili. Oczywiście ta moc kotła, ilość tego spalanego paliwa musi być odpowiednio dobrana także do samej wielkości kotła. Jeżeli my dostarczymy zbyt dużo opału w stosunku do wielkości wymiennika, po prostu ta energia cieplna, która zostanie wytworzona w wyniku spalania, nie będzie w stanie być odebrana przez wymiennik ciepła, więc po prostu ucieknie nam do komina w postaci straty kominowej. I trzecim parametrem jest histereza kotła. Histereza kotła jest to parametr określający, o ile musi spaść temperatura na kotle względem temperatury zadanej, żeby kocioł ponownie przeszedł do trybu pracy. Czyli jeżeli w tym momencie mamy ustawione siedemdziesiąt stopni temperatury zadanej, kocioł pracuje, osiąga siedemdziesiąt stopni, zatrzymuje się, przechodzi na przykład w nadzór, no to dopiero po, o spa-, po spadku o pięć stopni do sześćdziesięciu pięciu on ponownie rozpocznie cykl rozpalania, stabilizacji pracy i ponownego dążenia do temperatury zadanej. W przypadku modulacji mocy i trybu pracy standardowego kocioł zatrzymuje się po osiągnięciu temperatury zadanej. A więc tak wygląda modulacja mocy, jeżeli chodzi o mm, tryb standardowy. Tutaj e, jedyna jeszcze jakby opcja dodatkowa, która może się pojawić, to w przypadku, kiedy sterownik bądź też kocioł wyposażony jest w wentylator wyciągowy, to tutaj poniżej e, mocy nadmuchu pojawi się też opcja mocy wyciągu. W takim wypadku będziemy mieli możliwość ustawiania, z jaką mocą ten wyciąg będzie w trybie pracy działał.
Tak sprawa wygląda, jeżeli chodzi o tryb standardowy. Teraz przejdziemy do trybu mod-, e, Fuzzy Logic, więc przechodzimy z powrotem do trybu regulacji. Wybieramy tryb Fuzzy Logic, wciskamy OK. Wracamy sobie do modulacji mocy i tutaj widzimy już, e, troszeczkę więcej parametrów. Może zaczniemy od, od dołu tak naprawdę. Widzimy, e, na samym dole dwa parametry, które w przypadku trybu standardowego nam się nie pojawiły, a więc minimalna moc kotła F L i maksymalna moc kotła F L. Te parametry po-, pozwalają nam określić, powiedzieć dla sterownika, e, pomiędzy jakimi mocami może on pracować, więc mi-, minimalna moc w danej chwili kotła w przypadku trybu Fuzzy Logic to jest trzydzieści procent, a maksymalna sto procent, a więc sterownik będzie modulował od trzydziestu procent swojej mocy do stu procent. Oczywiście my te, te parametry możemy modyfikować, z tym, że minimalna moc kotła F L nie powinna być ustawiana poniżej trzydziestu procent ze względu na to, że po prostu rozpiętość pracy i, e, jakby samego, samej, e, samych badań określenia mocy, e, kotła jest jakby określona w tym przedziale od minimalnej mocy trzydziestu procent, więc, e, nie powinniśmy ustawiać po prostu tej mocy poniżej. Maksymalną możemy ustawiać dobrowolnie. E, więc tutaj my możemy ustawić po prostu rozpiętość tej mocy, pomiędzy jaką on ma się, e, przełączać w zależności od zapotrzebowania. Dalej mamy analogicznie histerezę kotła, czyli o ile, o ile musi spaść temperatura na kotle względem temperatury zadanej, tak aby on się ponownie uruchomił. Z tym
W przypadku trybu Fuzzy Logic sterownik, jeśli mamy tak jak tutaj w tym wypadku ustawioną temperaturę zadaną siedemdziesięciu stopni, to on, zbliżając się do temperatury zadanej, zaczyna redukować moc i przybija o jeszcze pięć stopni, w dalszym ciągu redukując moc, więc w rzeczywistości kocioł zatrzyma się i przejdzie w tryb nadzoru lub postoju po osiągnięciu siedemdziesięciu plus pięciu stopni, czyli siedemdziesięciu pięciu stopni.
Oczywiście ten parametr też jest, też jest w pełni modyfikowalny. I powyżej mamy dwa parametry, które, e, ściśle, mm, ściśle powiedzmy definiują sposób pracy kotła w trybie, e, Fuzzy Logic. Więc widzimy tutaj mamy taki parametr, który nazywa się wypełnienie cyklu sto procent. Mamy go ustawione w danej chwili na trzydzieści procent. E, jest to parametr, który mówi dla sterownika, e, jaki procent z cyklu powinien, e, zająć dla sterownika, e, podawanie paliwa. Więc to jest wypełnienie, czyli to jest jakby przy pełnej mocy kotła, ile, jak procentowo, e, ile czasu procentowo ma ten podajnik działać. Żeby dokładnie to zrozumieć, zostanie to tutaj za chwilę przedstawione, e, na, jakby na, um, dane obliczenia zostaną przedstawione obok, a my przejdźmy na razie jeszcze do ustawień serwisowych. Po wejściu w ustawienia serwisowe z kodem cztery zero, po wejściu w ustawienia palnika i w pracę, mamy coś takiego jak czas cyklu w trybie, w trybie praca. Jest to, e, bardzo ważny parametr mówiący dla sterownika, jak długo ma ten trwać cykl. A cykl jest to czas pracy podajnika i czas postoju. Czyli sterownik powinien w ciągu dwudziestu sekund podać paliwo i się wstrzymać od podawania paliwa. Czyli co każde dwadzieścia sekund trwa jeden cykl. No, w ciągu minuty są to trzy cykle jakby podawania. I teraz mamy tutaj określone, że to jest dwadzieścia sekund, czyli w dan-, naszym przypadku cykl trwa dwadzieścia sekund. Jeżeli wejdziemy sobie w menu ustawienia kotła, modulacja mocy, widzimy, że cykl trwa dwadzieścia sekund, czyli trzydzieści procent z dwudziestu sekund podajnik będzie pracował, a siedemdziesiąt procent będzie się jakby będzie stał, prawda? I teraz mm, mamy oczywiście możliwość ustawiania tego w inny sposób, prawda? Możemy to zmniejszyć. Teraz jeżeli ustawimy, e, cykl dwadzieścia, dwadzieścia procent, no to dwadzieścia procent z dwudziestu sekund przy pełnej mocy on będzie po prostu podawał, całą resztę będzie stał. I to jest w przypadku pełnej mocy. Oczywiście, e, sterownik będzie modulował tą mocą, e, więc w przypadku, kiedy on wyliczy sobie, e, algorytm powie, żeby pracował z niższą mocą, bo nie ma takiego zapotrzebowania, on wyliczy odpowiedni cykl dla mocy niższej. Tutaj określamy tylko i wyłącznie, e, podawanie maksymalne przy maksymalnej mocy. Obliczenia zostaną przedstawione obok, jak to dokładnie przeliczać. E, To, co warto pamiętać jakby no już, to to jest, e, w przypadku, kiedy podaje nam, e, sterownik tego paliwa za mało, oto powinniśmy ten cykl wydłużać. Jeżeli podaje go za dużo, to powinniśmy go zmniejszać. Teraz przejdźmy do mocy nadmuchów. I teraz po wybraniu mocy nadmuchu widzimy, e, wykres. Mm, Jest to wykres nadmuchów w zależności od mocy kotła. Tutaj na osi poziomej, e, widzimy moc kotła, a na osi pionowej widzimy siłę nadmuchu. Więc tutaj widzimy trzydzieści procent mocy kotła, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto i dwadzieścia procent wentylatora, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto. E, W trybie Fuzzy Logic mamy możliwość ustawiania, e, nadmuchów dla poszczególnych progów mocy. Tu widzimy, tych progów jest pięć, więc możemy ustawić, e, dla każdego progu inny nadmuch. Z tym, że powinniśmy pamiętać o jednej rzeczy. E, Jeżeli kocioł pracuje z pełną mocą, to jego nadmuch nie może być niższy niż progi niższe mocy. Czyli w tym wypadku, jeżeli my wybierzemy sobie sto procent, tutaj w tym momencie pojawia nam się taka zielona kropka, to nie możemy ustawić tego nadmuchu poniżej pięćdziesięciu sześciu procent, bo kocioł przy osiemdziesięciu procent mocy ma ustawione też pięćdziesiąt sześć procent. Możemy oczywiście ustawić więcej, nie możemy ustawić mniej. I teraz tak, po wybraniu, e, danej jakby mocy pojawia nam się zielona kropka i możliwość po prostu edycji danego nadmuchu. A więc teraz widzimy, że przy pełnej mocy wentylator będzie dmuchał na sześćdziesiąt procent, przy osiemdziesięciu na pięćdziesiąt sześć procent, przy sześćdziesięciu na pięćdziesiąt dwa procent, przy czterdziestu ośmiu na, e, przy mocy czterdzieści procent oraz przy trzydziestu procentach mocy na czterdzieści pięć procent. Mamy możliwość po prostu modyfikacji i ustawiania dla poszczególnych progów mocy, z jaką siłą on ma nam, e, dmuchać. Analogicznie w przypadku, kiedy sterownik wyposażony będzie w wentylator wyciągowy, tutaj poniżej pojawi się opcja moc wyciągu.
To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu rodzaje modulacji w sterownikach Platinum. Zachęcam do zostawiania komentarzy, zachęcam do subskrypcji naszego kanału oraz polajkowania fanpage'a. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!